Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj naszym gościem jest pani doktor Katarzyna Okręglicka, dietetyk, prezes Fundacji Życie w Zdrowiu. Fundacja jest członkiem Rady Organizacji Pacjentów przy Rzeczniku Praw Pacjenta. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o żywieniu, o dobrym żywieniu. Jesteśmy w okresie świąt, gdzie wiele czasu spędzamy przy stole, jemy różne potrawy, takie nasze tradycyjne, bardziej tłuste, mniej tłuste. I chciałabym dzisiaj zapytać panią doktor, jak prawidłowo się odżywiać, co jeść i w jaki sposób pogodzić tę tradycję suto zastawionych stołów z potrzebą zachowania diety.
Ja bym powiedziała tak, zdrowe żywienie trzeba wprowadzać i stosować na co dzień. To jest najważniejsza, myślę, zasada, albo przynajmniej kierować się tymi kluczowymi takimi zasadami zdrowego żywienia każdego dnia. Natomiast święta, ja przyznam, że są takim okresem, w którym można trochę oddalić się od tej zdrowej diety, natomiast oczywiście zachowując jakiś zdrowy rozsądek. Ważne jest, żeby jednak, jeżeli przygotowujemy wszystkie nasze potrawy, to skupić się na tym, żeby wybierać dobrej jakości produkty do ich przygotowywania. Nadal pamiętać o tym, żeby nie było zbyt tłusto, a jeśli już stosujemy jakiś tłuszcz, to wybierajmy częściej te zdrowe tłuszcze, czyli te pochodzenia roślinnego, nie zapominajmy o różnego rodzaju nasionach, orzechach, one też w takiej tradycyjnej polskiej kuchni często są obecne. Ale pamiętajmy, żeby właśnie ich na stole w potrawach, posiłkach nie zabrakło. Nie zapominajmy też o dużej ilości warzyw, owoców jako dobre przekąski. No i ja bym jeszcze powiedziała, że szczególnie w okresie takim świątecznym, świąteczno-noworocznym, pamiętajmy również o tym, żeby czasem od tego stołu wstać na spacer, jednak spróbować trochę spalić tej energii, którą się przyjęło, wpłynąć tak korzystnie na pracę też przewodu pokarmowego, więc nie będziemy się czuli tacy ciężcy, niekoniecznie nasz przewód pokarmowy będzie wtedy bardzo obciążony, więc to są, myślę, takie kluczowe zasady. Natomiast ja jeszcze chciałabym zwrócić uwagę na to, że bardzo często my w okolicach świąt i Nowego Roku to stosujemy takie różnego rodzaju postanowienia. No i często one wiążą się z jakąś zmianą diety. Bardzo często to są jakieś dramatyczne rewolucje, no bo przecież chcemy bardzo szybkich efektów, szczególnie że bardzo łatwo w kilka dni czy ten tydzień świąteczno-noworoczny sporo przytyć wbrew pozorom, no bo często to są nie tylko jedna wigilia, tylko jeździmy do mamy jednej strony, do rodziców drugiej strony, więc tych wigilii nawet często jest nieco więcej niż zakładana jedna. No i później chcemy wprowadzać różne interwencje.
To ja bym tutaj zwróciła szczególną uwagę na to, żeby jednak kierować się zasadami zdrowego żywienia, nie oczekiwać rezultatów, jak to niektórzy nam w tych internetach próbują powiedzieć, w 2 dni, w 3 dni, w tydzień osiągniesz spadek jakiejś ogromnej ilości kilogramów. Absolutnie nie jest to dobry kierunek, nie jest to zdrowy kierunek, nie sprzyja naszemu zdrowiu, a co więcej, nawet jeżeli uda nam się schudnąć, to bardzo często przy takich drastycznych postępowaniach łatwo o to, żeby te kilogramy nam wróciły.
No wiem, że wiele osób, to już pani doktor o tym wspomniała, z nowym rokiem daje sobie właśnie takie postanowienia, tak, że schudnę, że będę się lepiej odżywiał. Czy rzeczywiście ten rodzaj spożywanych posiłków ma wpływ na nasze samopoczucie i takie codzienne funkcjonowanie, bo idzie nowy rok i chcielibyśmy tym nowym rokiem lepiej, może lepiej się odżywiać, ale też lepiej i zdrowiej żyć.
Jak najbardziej szacuje się, że styl życia, o którym często mówimy jako właśnie rodzaj żywienia, aktywność fizyczna, no tutaj w takiej szerokiej definicji oczywiście jest wiele dodatkowych elementów, ale przede wszystkim żywienie i aktywność fizyczna są takie kluczowym elementem tego zdrowego stylu życia. I no, badania naukowe wskazują, że nawet w 50% może decydować o naszym stanie zdrowia. Czyli trzeba sobie uświadomić, że my sami mamy największy możliwy wpływ na to nasze zdrowie. No i trzeba wziąć tą odpowiedzialność za swoje zdrowie i spróbować właśnie kierować się tymi zasadami zdrowego żywienia, w miarę możliwości również zwiększyć swoją aktywność fizyczną. Natomiast jeśli mówimy o tym zdrowym żywieniu, to co tu jest takie kluczowe? Ja mam wrażenie, że bardziej sprawdza się zmiana ewolucyjna niż rewolucyjna, bo jak właśnie chcemy wszystko naraz w jednym tygodniu, to często wytrzymujemy kilka tygodni, a później jesteśmy tak zmęczeni, że nie możemy się doczekać, kiedy wreszcie ta dieta nasza się skończy. A tymczasem, jeżeli spróbujemy może wprowadzać te zmiany ewolucyjnie, to one nie będą dla nas tak uciążliwe. I nawet jeżeli do tego zdrowego stylu życia będziemy dochodzić kilka miesięcy, pół roku, nawet rok, ale te zmiany wszystkie zostaną z nami do końca życia, to to przełoży się na komfort naszego życia, na jakość naszego życia, na nasze zdrowie również. Czyli ja jestem taką trochę fanką właśnie tych zmian ewolucyjnych, czyli co byłoby najlepsze, jak musimy od czegoś zacząć konkretnie. Bardzo wiele badań mówi o tym i o tych ogromnych korzyściach z 5 porcji warzyw i owoców. Spróbować nauczyć się na przykład styczeń to jest miesiąc, kiedy uczę się jeść 5 porcji warzyw i owoców. I założyć sobie taki mały cel na jeden miesiąc. Po miesiącu udaje nam się to wprowadzić, utrwalić, jest to jakby naturalne już dla nas, no to spróbować się wziąć za kolejny element, czyli na przykład spróbować zwiększyć udział pełnoziarnistych produktów zbożowych w diecie. Jeżeli wybieramy pieczywo, makarony czy kaszę, spróbujmy, żeby to były właśnie ten razowe pieczywo, grube Grube kasze, makarony częściej pełnoziarniste niż te z białej mąki. No może nie do rosołu, bo to nie będzie najlepsze połączenie, ale jeżeli w przewadze będą te pełnoziarniste produkty, to przy takich tradycyjnych potrawach, gdzie no niekoniecznie pasują, jak najbardziej mogą się one wtedy te z białej mąki produkty pojawić, tak? Zwracajmy uwagę na wielkość porcji, próbujmy jeść nieco wolniej, bo dzięki temu ta sytość może się nam pojawić przy mniejszej spożytej porcji. Jak będziemy chcieli jeść bardzo, jak jemy bardzo szybko, to możemy zjeść bardzo dużo, zanim poczujemy sytość. A wcale niekoniecznie tyle energii potrzebujemy, tak? Kolejny dobry nawyk to nauczyć się pić wodę zamiast innych, szczególnie słodkich napojów. Jeżeli mamy kawę, herbatę w ilości tam powiedzmy do 4 filiżanek szklanek, że tak to ujmę, bez cukru nie zaszkodzi, ale głównie pamiętajmy, żeby się nawadniać wodą. I już takie nawet małe zmiany zdecydowanie sprzyjają zdrowiu i na tym się przede wszystkim powinniśmy skupić, a nie liczmy, ile kilogramów stracimy, bo ja bym powiedziała, że za taki pierwszy cel leczenia wielu chorób dietozależnych jest po prostu modyfikacja tak diety, żeby dostarczyć wszystkich dobrych, niezbędnych składników odżywczych. A jeżeli mamy dodatkowe kilogramy, to w drugiej kolejności oczywiście pewne restrykcje kaloryczne należałoby wprowadzić, ale główny cel zmiana diety, a nie ubytek iluś tam kilogramów.
Dobrze, to zapytam jeszcze o coś takiego. Wiemy już, że warzywa, wiemy, że produkty pełnoziarniste, ale każdy z nas, przynajmniej ja, może nie kocham, ale lubię słodycze. I te słodycze bardzo często nas gubią i w trakcie świąt również te świąteczne ciasta. Czym możemy zastąpić te słodycze? Bo myślę, że bez tego tak raczej, przynajmniej w moim przypadku, ciężko.
Byłoby trochę smutne.
Tak.
Spróbujmy pomyśleć, jak na przykład sporo tych właśnie takich słodyczy się w naszej diecie pojawia, to zadbać o to, żeby może nie było więcej niż taka jedna porcja na dzień. Bo jeżeli całkowicie je sobie odbierzemy, no to właśnie ten nasz, że tak powiem, komfort życia nie będzie najwyższy. Ale jeżeli zaczniemy od tego, żeby to była jedna porcja i mamy w ciągu każdego dnia tą nadzieję na coś małego, słodkiego, to zawsze ten dzień jest nieco lepszy. Oczywiście też ja jestem zwolennikiem tego, żeby jeżeli wybieramy te słodycze, to te domowe zawsze będą nieco lepsze, bo mamy gwarancję tego, że wybraliśmy dobrej jakości surowce, dobry tłuszcz, na świeżo przygotowaliśmy, nie ma żadnych takich dodatków czy konserwantów, które utrwalają tą żywność i wpływają na czas przydatności do spożycia, ale niekoniecznie są najkorzystniejsze z punktu widzenia naszego zdrowia. Więc to jest jakby ta pierwsza taka ważna zasada. Druga, spróbujmy może zastąpić niektóre porcje owocami, które też są słodkie, a pomagają nam realizować znowu ten cel 5 porcji warzyw i owoców w ciągu dnia. Miejmy częściej pod ręką czy na widoku właśnie te zdrowsze produkty. Niech na przykład w wazie będą te owoce świeże, a nie gdzieś na półce widoczne to ciasto, które nas będzie kusiło. To też jest dobra zasada w przypadku dzieci. Jak uczyć dzieci dobrych nawyków?
Spróbujmy postawić na widoku właśnie te zdrowe produkty. Jest większa szansa, że po nie sięgną, jak je będą widziały, niż gdy to będzie na przykład waza ze słodyczami.
Pani doktor, jeszcze takie jedno pytanie. No wchodzimy do sklepu i pani zdaniem przy której półce powinniśmy najdłużej się zatrzymać? Jakby już wiem, że to może będą warzywa i owoce, ale tak już kończąc naszą rozmowę, gdzie powinniśmy się najdłużej zatrzymać i w naszym koszyku jakich rzeczy najwięcej powinno się znaleźć?
No oczywiście proporcjonalnie właśnie, po pierwsze woda, <laughs> po drugie właśnie warzywa, owoce, po trzecie właśnie te pełnoziarniste produkty zbożowe, czy te, które są też źródłem energii dla naszego organizmu, takie skrobiowe.
<laughs>
No, pamiętajmy też, że ziemniaków nie należy się obawiać, jeżeli to są ziemniaki po prostu gotowane, bo one wcale nie będą nas tuczyć, że tak to określę. Kolejna grupa, dokładnie, tylko z wody, wtedy ta kaloryczność jest najmniejsza, a dodają energii i też jak najbardziej mogą być obecne w zdrowej diecie.
Bez sosu tylko.
Ja bym jeszcze zwróciła uwagę na produkty mleczne, bo my Polacy je lubimy. I jak je dobrze i mądrze wybierać. Po pierwsze zwróćmy uwagę na to, żeby to były produkty naturalne, czyli nie traktujmy produktów owocowych, mlecznych jako te dobre źródło właśnie na przykład wapnia czy innych składników odżywczych, bo one zawierają w sobie bardzo duże ilości cukru. Jak czasem popatrzymy na opakowanie, to w takich jogurtach pitnych
Tak.
mlecznych potrafi być w 300 ml 6 łyżeczek cukru. My sobie tego często nie zdajemy z tego sprawy, to są ogromne ilości cukru. Więc wybierzmy te naturalne wersje tych produktów. Jak wolimy owocowe, sami sobie dodajmy świeżych owoców. I wtedy nie będzie tego cukru prostego dodanego, który nie wnosi żadnej wartości odżywczej, a z korzyścią taki zdrowy posiłek skomponujemy. No i oczywiście druga zasada to raczej te o niższej zawartości tłuszczu niż wyższym. To nie musi być od razu 0%, bo wtedy ta smakowitość jest nie najlepsza, ale jak wybieramy, to już tak przykładowo mleko, tak? Mamy 3,2, ale jak wybierzemy 2% tłuszczu, to nie wpływa to znacznie na naszą smakowitość, na odbiór, a dużo mniej tych tłuszczów, w tym tych nasyconych, które szkodzą naszemu sercu, tak ogólnie mówiąc, więc na to jeszcze zwrócić trzeba byłoby uwagę. No i ja jeszcze jestem wielką fanką tych różnego rodzaju nasion, orzechów, taka garść dziennie, takie około 30 gramów, to jest naturalny suplement, tak to należałoby określić. Bardzo wiele tych antyoksydantów, witamin, składników mineralnych w sobie te produkty zawierają, więc warto o nich też pamiętać, tylko też nie, im więcej, tym lepiej, tylko właśnie ta ilość około 30 gramów, bo to produkty wysokokaloryczne.
Bardzo dziękuję pani doktor za tą naszą dzisiejszą rozmowę. Myślę, że powinniśmy ten temat kontynuować i już dzisiaj zapraszam Państwa na nasze następne spotkanie z panią dietetyk, panią doktor Katarzyną Okręglicką. Będziemy wtedy rozmawiać o żywieniu dzieci, o ich nawykach, zwłaszcza w czasie epidemii. Dziękuję bardzo pani doktor.
Dziękuję bardzo.